A może plac zabaw w twojej okolicy dla dzieci takich jak my?
Szach.
Oj, Tadeusz, ale pech.
A może zgłoszę stoliki do gry w szachy?
A może coś, co poprawi bezpieczeństwo w gminie?
Mamy w budżecie obywatelskim czterysta tysięcy złotych na realizację Waszych pomysłów. Swoją propozycję może zgłosić każdy mieszkaniec gminy Czerwonak bez względu na wiek.
Czekamy na Wasze zgłoszenia do siódmego maja.
Wszelkie informacje dotyczące budżetu obywatelskiego oraz formularz zgłoszeniowy znajdziecie na stronach internetowych gminy.